Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie na konferencję Naturalna ochrona przeciwpowodziowa. Niestety z powodu innych obowiązków nie mogę w niej wziąć udziału osobiście, niemniej jednak chciałbym skorzystać z tej okazji i przekazać Państwu kilka słów zdalnie za pomocą tego nagrania. W Komisji Europejskiej bardzo nas cieszy inicjatywa zorganizowania takiej konferencji, ponieważ konieczne jest zintensyfikowanie działań celem poprawy ochrony przeciwpowodziowej i odtwarzania zasobów przyrodniczych. Inicjatywy, które łączą te dwa cele, są więc tym bardziej cenne. Nasz kontynent, jak wszyscy wiemy, coraz częściej nawiedzany jest przez gwałtowne zjawiska pogodowe, w tym nawalne deszcze powodujące powodzie. W tym miejscu warto wspomnieć chociażby o powodziach, które w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku nawiedziły zachodnią Europę. Zginęło w nich ponad dwieście czterdzieści osób, a wiele więcej zostało bez dachu nad głową lub utraciło mienie. Szac-, szacuje się, że powodzie te jedynie dla firm ubezpieczeniowych wygenerowały koszty rzędu dwóch i pół miliarda euro, a wszystkie koszty w infrastrukturze i usuwaniu szkód osiągnęły co najmniej dziesięć miliardów euro. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku tragiczne powodzie nawiedziły również Polskę i inne regiony Europy Środkowo-Wschodniej. W obu przypadkach doszło do skumulowania gwałtownych zjawisk atmosferycznych z efektami regulacji rzek, w tym zwężania ich koryt i likwidowania terenów zalewowych, przez co nie były one w stanie odprowadzić nadmiarów wód opadowych. Zmiany w użytkowaniu gruntów, w tym decyzje dotyczące gospodarki leśnej czy rolnictwa, też oczywiście mają wpływ na ryzyko i przebieg powodzi. Mając świadomość coraz większych wyzwań płynących między innymi z efektów katastrofy klimatycznej i gwałtownych zjawisk pogodowych, Unia Europejska przyjęła w maju dwa tysiące dwudziestego roku strategię dotyczącą ochrony bioróżnorodności do dwa tysiące trzydziestego roku. Strategia ta uznaje pilną potrzebę ochrony i odtwarzania siedlisk naturalnych, w tym renaturyzacji rzek. Strategia nakreśla ambitne cele, w tym objęcie ochroną trzydziestu procent obszaru Unii oraz poprawę stanu ochrony siedlisk i gatunków, jak również redukcję zanieczyszczeń i przywrócenie swobodnego przepływu na dwudziestu pięciu tysiącach kilometrów rzek. Głównym narzędziem wdrażania strategii jest przyjęte w zeszłym roku rozporządzenie w sprawie odtwarzania zasobów przyrody. Celem przepisów jest odb-, odbudowa do dwa tysiące trzydziestego roku zasobów przyrodniczych na co najmniej dwudziestu procentach obszarów lądowych i morskich Unii Europejskiej oraz wszystkich wymagających tego ekosystemów do dwa tysiące pięćdziesiątego roku.
Do dwa tysiące trzydziestego roku państwa członkowskie przy wdrażaniu środków renaturyzacyjnych mają traktować priorytetowo obszary Natura dwa tysiące. W ramy prawne ujęto również zobowiązanie dotyczące odtwarzania dwudziestu pięciu tysięcy kilometrów wolno płynących rzek. Jest to bardzo ważny cel, ponieważ mimo tego, że rzeki zapewniają wiele usług ekosystemowych, są one jednym z najbardziej zagrożonych ekosystemów. Globalnie, na poziomie europejskim, jak i w Polsce, rzeki są narażone na niszczenie siedlisk, różnego rodzaju zanieczyszczenia i negatywne skutki zmiany klimatu. Wszystkie te czynniki spowodowały, że według raportu Europejskiej Agencji Środowiska z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego tylko trzydzieści siedem procent wód powierzchniowych w Europie osiągnęło dobry lub bardzo dobry stan ekologiczny, będący zgodnie z unijną ramową dyrektywą wodną miarą zdrowia ekosystemu wodnego. W Polsce sytuacja wygląda jeszcze gorzej, ponieważ zgodnie z raportem G I O Ś z dwa tysiące dwudziestego roku zły stan ma ponad dziewięćdziesiąt osiem procent rzek, a w dorzeczu Odry ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Jednym z czynników, które wpływają na ten niezadowalający stan rzeczy, jest fragmentacja rzek. Ocenia się, że przegrody na rzekach statystycznie znajdują się co jeden kilometr i w sumie jest ich około jednego miliona. Wiele z nich nie pełni w tej chwili już żadnej roli i to właśnie usunięcie takich przestarzałych, zbędnych barier powinno być priorytetem zgodnie ze strategią i rozporządzeniem. Renaturyzacja rzek i ich obszarów zalewowych oraz przywrócenie terenów podmokłych i torfowisk może prowadzić nie tylko do zdrowszych, bardziej różnorodnych ekosystemów słodkowodnych, ale może też pomóc zapewnić zasoby wody dla ludności i gospodarki oraz łagodzić skutki ekstremalnych zjawisk pogodowych. Zgodnie z rozporządzeniem szczegółowe środki dotyczące jego wdrożenia, w tym renaturyzacji ekosystemów rzecznych, mają zostać przyjęte przez państwa członkowskie w krajowych planach odbudowy przyrody, na przygotowanie których państwa mają czas do sierpnia przyszłego roku. Sukces tych inicjatyw zależy od naszych wspólnych wysiłków. Musimy więc współpracować, aby zidentyfikować obszary wymagające renaturyzacji i opracować skuteczne plany odbudowy przyrody oraz zapewnić wystarczające środki i zasoby na ich realizację. W tym celu Komisja Europejska ze swojej strony przedstawi w tym roku propozycję nowego budżetu Unii Europejskiej, w którym, mam nadzieję, znajdą się odpowiednie środki na wdrażanie tych nowych inicjatyw.
Już teraz jednak są dostępne środki ze wspólnej polityki rolnej, funduszy strukturalnych czy funduszu LIFE, które trzeba optymalnie wykorzystać na zaplanowanie i wdrożenie działań renaturyzacyjnych. Nie wolno również zapomnieć o konieczności dialogu z różnymi interesariuszami, w tym lokalnymi społecznościami, rolnikami i innymi właścicielami gruntów, aby zapewnić, że odtworzenie przyrody będzie miało odpowiednie poparcie społeczne. Mam nadzieję, że dzisiejsza konferencja pomoże Państwu znaleźć odpowiedzi na niektóre z tych wyzwań. Podsumowując, unijna strategia dla różnorodności biologicznej i rozporządzenie w sprawie odtwarzania przyrody oferują unikatową okazję dla Unii Europejskiej i Polski, aby chronić i renaturyzować nasze cenne ekosystemy rzeczne. Inicjatywy te mogą pomóc nam zadbać o usługi ekosystemowe, promować różnorodność biologiczną i wspierać ochronę przeciwpowodziową. Pracujmy więc razem, aby wykorzystać tę okazję i zapewnić zdrowe i tętniące życiem rzeki, które będą bezpieczniejsze dla mieszkających, które będą również bezpieczne dla mieszkających w ich pobliżu ludzi w Polsce, jak i w całej Unii Europejskiej. Dziękuję zatem za uwagę i jeszcze raz życzę Państwu udanej konferencji. Dziękuję. Do widzenia.